Język dla programisty to język. Siódmego dnia spojrzał, powiedział, to było dobre i odpoczął. <laughs> Bez sensu mi się to wydaje. Siódmego dnia spojrzał, powiedział, to jest zajebiste. I jechał dalej. <laughs> Cześć. Siódmy dzień, wtorek, 14 lutego, 6:52. Kontynuujemy. Jutro poranek to nie będzie taki spokojny, bo jutro muszę tak ogarnąć śniadanko, przedszkole i wszystko, żeby o 14 już w Gdańsku wskoczyć na scenę. Ale dziś, póki co, dziś się nigdzie spieszyć nie trzeba. Gdybym miał wybrać temat maila, który najczęściej do mnie się powtarza z jakimś pytaniem, to byłoby to, jak zostać programistą oraz jak się uczyć. Dlatego też, <laughs> jako mistrz suspensu, dziś porozmawiam o czym innym. Bardzo realny dylemat, przed jakim stają młodzi programiści, albo w ogóle developer wannabes, to jaką technologię wybrać, jakiego języka się uczyć na początek, jaki język najbardziej przyda się programiście. I zanim dojdziemy do odpowiedzi na to pytanie, która wbrew pozorom istnieje i wcale nie jest taka skomplikowana, musimy przejść przez trochę teorii i kategoryzowania. Ale to już w ciepłym domu. Języki programowania można dzielić na wiele różnych sposobów, kroić je i składać ze sobą, wgrupować w najróżniejsze kategorie. My skupimy się na takim kategoryzowaniu najbardziej popularnym i podstawowym i podzielimy sobie języki na trzy różne grupy. Pierwsza grupa to proceduralne, jak na przykład Turbo Pascal albo C. Takie języki często są wykorzystywane na uczelniach jako pierwszy język przedstawiany adeptom naszej sztuki programistycznej. Czy jest to dobre rozwiązanie? O tym sobie zaraz porozmawiamy. Druga grupa języków programowania to języki... Co to jest? Niezidentyfikowany jakiś obiekt. Obiektowe! Jak Java, C Sharp, PHP, nie śmiać się, Ruby, Python i tak dalej, i tak dalej. To są teraz najbardziej popularne języki programowania, co jest ich niekwestionowaną zaletą. I trzecia grupa języków programowania to języki Ależ to ma wiele funkcji. Funkcyjne! Jak OCaml, Lisp, Haskell, Erlang, F#, Clojure. Te języki były niszowe przez jakiś czas, z 10 lat temu jeszcze powiedzmy, teraz wracają do łask, stają się coraz bardziej znowu popularne. I te trzy takie, można powiedzieć, paradygmaty programowania są grupą, z której możemy wybierać, ucząc się programowania od podstaw. Którą najlepiej wybrać? No i teraz tak. Ja osobiście odradzałbym początkującym pójście w języki funkcyjne. One są fajne, bardzo ciekawe i bardzo przydatne, ale nie są to języki, które najprościej pokażą, na czym polega programowanie, pozwolą wejść w ten cały świat, a potem znaleźć dość stosunkowo prosto pracę. Odradzałbym też języki proceduralne, z tego względu, że ich się prawie nie używa. Turbo Pascal czy C czyste to są teraz bardziej niszowe języki i większość ogromna oprogramowania powstaje w językach obiektowych. Ale jak wybrać język obiektowy i który język w ogóle ze wszystkich języków na świecie jest programiście najbardziej potrzebny? Zagadka. Najbardziej potrzebny ze wszystkich na świecie język dla programisty to język... <laughs> Nie mogłem się powstrzymać, nie. To język angielski. Bez angielskiego będziesz uwięziony w tym naszym smutnym kraju, nie znajdziesz klienta za granicą, nie znajdziesz projektu za granicą, nie będziesz mógł brać udziału w konferencjach, w rozmowach angielskich. Wreszcie zamkniesz sobie drogę do perfekcyjnych materiałów do nauki. Bo wszystko, co jest wartościowe, oprócz tego vloga i kilku innych polskich materiałów, jest po angielsku. Nie powiem tutaj, w jakim stopniu angielski trzeba znać, czy to będzie jakiś B1, czy kurde Z8. To ma być stopień komunikatywny. Masz czytać dokumentację, oglądać wystąpienia na konferencjach i to rozumieć. Musisz też umieć napisać maila po angielsku, zadać pytanie po angielsku, napisać komentarz po angielsku, commit message po angielsku. Wreszcie, to jest akurat najtrudniejsze oczywiście, porozmawiać po angielsku na przykład na Skype'ie z kimś. No i dobra, angielski mamy za sobą, bezdyskusyjnie, bez dwóch zdań to jest pierwszy język, który programista musi umieć, ale jak wybrać ten język obiektowy, w który zainwestujemy swój czas? Tych języków jest do wyboru przecież cała masa, co można zobaczyć chociażby w internetach. Ja osobiście od lat piszę w C-Sharpie i bardzo sobie to chwalę. Bardzo fajny język. Jest oczywiście C++, jest Java, jest PHP, jest Ruby, jest Python, jest Objective-C, jak ktoś lubi jabłka.
I wybierz naprawdę którykolwiek z tych języków i napisz w nim cały projekt. Od początku do końca. Skup się na poznawaniu narzędzi oraz społeczności, community, jakichś nawyków, bibliotek, narzędzi. Mówiłem o narzędziach, bibliotek, frameworków. Jak nauczysz się jednego języka, to w razie potrzeby bez problemu w ciągu kilku tygodni przeskoczysz na język inny. To nie jest decyzja nieodwracalna, to nie jest kurde ślub, więc nie zastanawiaj się nad tym miesiącami, bierz pierwszy lepszy i do dzieła. I to tyle. Dawajcie znać w komentarzach i łapkami, czy się podobało. Mam nadzieję, że tak i prawdopodobnie do zobaczenia jutro. Jutro będzie pierwszy odcinek wyjazdowy. Wyjeżdżamy sobie. Mam nadzieję, że uda się znaleźć na wyjeździe czas, żeby pomontować wideo z całego dnia. A ja tymczasem zabieram się za najmniej, ola Boga, przyjemną czynność związaną z występowaniem na konferencjach i meetupach, czyli...